Hej ja ludzie i ludziska, z tej strony Recek, witam was w kolejnym odcinku Grand Theft Auto San Andreas. Jak widzicie, znajduję się w trochę innej lokacji, <clears throat> gdyż mianowicie konkretnie znajduję się koło kolejnej misji dla Uziego. Stwierdziłem, że nie będę was zanudzał podróżą właśnie do kolejnej misji właśnie związanej z triadą, tylko po prostu najzwyczajniej w świecie. Ej, gościu ma akacza, ja bym go chętnie sobie przygarnął, wiecie? <laughs> Wow, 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 wow. Halo, panie! Problem? Ja chciałem tylko akacza sobie pożyczyć. W sensie, na parę chwil dłużej chciałem go sobie wypożyczyć i teraz trzeba spierdzielać stąd. O, tam się ktoś jeszcze zajarał przy okazji i... God damn it! <clears throat> Zachciało mi się AK-47 mieć. Ale z drugiej strony, skoro jest okazja, żeby mieć AK-47, no to ja z niej chętnie skorzystam, no czyż nie, czyż tak? No dobra, także w każdym razie udałem się właśnie na teren kolejnej misji dla Uziego, w sensie w okolice znacznika, gdzie tę kolejną misję znajdziemy. I dobra, teraz tylko... A nie, w sumie chyba nie muszę gubić jakoś specjalnie policji, tylko po prostu wystarczy, że odpalę sobie kolejną misję. Misję Przynęta.
As honored as I am to share my home with you, we should lure these lizards out into the baking sun.
Aran Fali gra na Xboxie pewnie jakimś.
We were followed here. The Da Nang boys are watching this apartment. As soon as we leave, they will attempt an assassination.
Hey, what's the big deal? Won't you cruise on out of here, lead them to a place quiet and cap they flat asses? No offense.
None taken.
We find you funny.
Look, long as they think Mr. Farley here is in the back, they'll follow me wherever. After a while, you can come out safely. Simple.
<laughs> Amazing.
Your success will be rewarded, Mr. Johnson.
O, to mówicie, że mój plan jest jednak dobry? No w sumie CJ co jak co, ale jak na czarnego to wpadłeś na naprawdę niezły pomysł. Jedź na wieś. I okej, dobra, chyba wiem mniej więcej gdzie się trzeba dokładnie udać na tą wieś całą naszą. Nie opuszczaj samochodu przynęty. No okej, można to zrobić, tylko fajnie by było też tego samochodu przynęty przy okazji nie uszkodzić. To też by było taką bardzo fajną opcją, bo jednak ten samochód przynęta nam się w tym momencie bardzo, ale to bardzo mocno przyda, więc... No chyba sami rozumiecie. Wypadałoby go nie uszkodzić i dojechać nim po prostu w jednym kawałku na tę wieś. Co może nie być łatwe, szczególnie, że... Jak wszyscy dobrze wiemy, ruch uliczny w GTA San Andreas jest bardzo nieprzewidywalny i nigdy nie do końca wiadomo, jak się on konkretnie zachowa. Okej, dobra, teraz trzeba było tutaj skręcić i... W sumie teraz już cały czas prosto. Najgorszy fragment jest już za nami, bo to się mniej więcej znajduje w okolicach naszej kryjówki, kiedy to zaczynaliśmy epizod na wiejskich obszarach właśnie, w tą fabułę naszą. W sensie tam, gdzie gdzie nas wywiózł Tennpenny z Pulaskim i te sprawy. Czyli okolice góry Angel Pine, tam gdzie się znajduje również ta cała rudera, jaką tam odnalazłem przy okazji, ja ją pierwszy raz w życiu widziałem. No, to są mniej więcej te okolice i wygląda na to, że póki co jakoś ruch uliczny niespecjalnie dzisiaj odwala jakieś dziwne numery, więc cieszy mnie to ogromnie, że jadą oni w miarę gładko, w miarę równo. No dobra, chciałem już chwalić, ale pojawił się ten motocyklista, ten Harleyowiec cały na swoim freewayu, który się musiał oczywiście wypieprzyć ze swojego motocykla i zepsuć całą magię widoku, jaki tutaj przede mną się rysował. God damn you, motocyklisto! Naprawdę, wstydziłbyś się! O ja pierdzielę! A już człowiek się zapowiada, że to wszystko będzie piękne i... Traktor! God damn it! I teraz zaraz będzie znowu pewnie kolejny karambol. Na szczęście w porę mi się udało ten karambol ominąć, bo... Co to ja mówiłem, że udało mi się ominąć karambol? A ten się musi przecisnąć i pomiędzy no ścianą zamiast przejechać sobie zwyczajnie drugim pasem. Ach! A już chciałem chwalić ten ruch uliczny tutaj, a tymczasem jest tak jak zawsze. Jest dokładnie tak jak ten ruch uliczny sobie zapamiętałem z poprzednich odcinków tej serii. Czyli beznadzieja najzwyczajniej w świecie. Dobra, ale anyway, dojechaliśmy sobie już na miejsce, gdzie mieliśmy dotrzeć, więc za chwilę zacznie się dość trochę trudniejszy fragment tej misji. I dobra, teraz tutaj do tego znacznika i teraz będziemy musieli uciekać przed Da Nang Boysami. Przy okazji starając się nie uszkodzić naszego wehikułu. A może jakby ten... Podążę wzdłuż punktów kontrolnych. A może jakby tam spróbować ich wywalić jakoś albo coś? Ale dobra, też nie mogę pozwolić, żeby się nie patrzyli na mnie zbyt długo, bo ten... Bo zaraz się kapną, że to pułapka i ten... I że tam pana Ranfali nie ma. Wiecie, tego chrząkającego tam. Jeśli zbyt spróbują uszkodzić drzwi, motocykliści będą mogli spojrzeć do wnętrza samochodu. Aha, to jak uszkodzę drzwi, rozumiem, dobra. Ale póki co idzie w miarę nie najgorzej. Trochę udało mi się ich odstawić i teraz tutaj ciemno jest, goddammit! No, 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 no. Wracaj, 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 wracaj! A ci już jadą za mną, no. I dobra, nie wyprzedzą mnie ani nic, tylko... No tak, zaczną strzelać, rzeczywiście. Zamiast zajrzeć tam i w ogóle to ten... Będą do mnie strzelać i... Come on, jedź! O, już trochę drzwi uszkodzone. Z drugiej strony też uszkodzone, oczywiście, because... Why the fuck not? Dobra, dawaj. Z górki teraz! Dasz radę, Rancher! O! Kurde, ale strasznie by mi poharatali w tym momencie, ale z drugiej strony ten wyskok też poniekąd mnie trochę urządził w tym momencie. No bo jednak takie wywalenie się na dwa koła, wywalenie się na bok, tu na dach, ogólnie taka jedna wielka przewrotka, no to raczej nie jest coś, co by mnie ucieszyło w tym momencie i... Dobra, złapałem checkpoint, dobrze jest. I jadą tam za mną, nie wiem, czy jadą za mną i... W sumie mnie to chyba teraz niespecjalnie interesuje. A, tutaj się kamerę zmienia. Okej, dobra, whatever. Tak, jadą tam dalej za mną, aczkolwiek to, jako że jesteśmy na drodze asfaltowej, to już raczej mogą przestać myśleć o tym, że mnie dogonią.
I mogę się teraz spokojnie skupić na tym, żeby podążać za punktami kontrolnymi. Także, no cóż, jak mogę ocenić tę misję? Jak ona poszła? No, gdyby nie ta wywrotka, gdyby nie to, że się tutaj na chwilę zatrzymałem i mnie mocno pobijali, to misja minęłaby nawet w bardzo fajnym i przyjemnym stylu. I by się skończyła no bez jakichś większych komplikacji. Z czego byłbym naprawdę zadowolony. Ale w sumie jako, że udało mi się tę misję ukończyć, dobra, jeszcze nie krakaj, Recek, bo to jeszcze nie koniec, bo tutaj traktor kolejny! Ja pierdzielę, no kolejny traktorzysta! Urwał się nie wiadomo skąd, jedzie sobie auto tak, drogą szybkiego ruchu i tak tamuje sobie tak ten, tak tamuje całą drogę. I okej, i jest meta.
Hey.
Mr. Johnson, it's Guppy. Are you okay?
Yeah, it's nothing. They took the bait like morons. Mr. Ran Lee get out all right?
Yes, Woozie has taken him to safety. Thank you.
Cool. I'll see you later, man. It's decoy! Back to Chinatown!
No teraz to sobie możecie mówić, że decoy. Bo ta misja została właśnie zakończona. 8000 i szacunek. A, nice. A jak w ogóle... O kurde! Słabo z tym szacunkiem stoimy, a to w sumie... A misja to chyba w sumie... Nie, czekajcie, to chyba nie jest jedyny sposób na zdobywanie szacunku. W sensie ten, zdobywanie szacunków GTA San Andreas, z tego co pamiętam. Są jeszcze jakieś inne metody. Nie wiem, czy aby, nie wiem, czy też przejmowanie terytoriów się nie wlicza, czy może, nie wiem, jakieś misje dodatkowe albo coś. Kurde, no nie pamiętam już dokładnie. Ale dobra, kolejna misja, trzecia już za nami. No. To teraz możemy podążać dalej, do kolejnej naszej misji. A jako że jesteśmy już trochę daleko od San Fierro, to trochę czasu nam zajmie właśnie podążanie do naszej kolejnej misji, ale z drugiej strony... Nie no, dobra, generalnie tak patrzę, to 44 tysiące mam na koncie, no... Ładnie się prezentuje już ogólnie mój stan konta, jestem z niego całkiem zadowolony i... Sanchez! Co jak co, ale wolę Sancheza. Nie! Nie!
Hey, Caesar, the Yay leaving San Fierro, right?
Nie, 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 nie.
Right, but they're using bikes, CJ, and they go cross country.
Nie, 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 nie.
Not right now. I gotta check into some shit.
Muszę zrobić fabułę, dokładniej. I zajmować się bardziej opłacalnymi rzeczami niż ten. Niż mało opłacalne przejmowanie transportu koki. Czy heroiny, czy jakiegoś innego materii, narkotyku. Bo misje fabularne, tak jakby nie patrzeć, to dadzą mi naprawdę sporo. No ewentualnie jeszcze misje Vigilante mi dadzą też dość sporo kasy. W sensie ten sanitariusz, policjant. Nie, nie policjant, stróż prawa. Straż pożarna mi da też sporo. Ej, kurde, bo mogę się trochę też zająć ten, myślę, misją tego strażaka, żeby uzyskać tę ognioodporność. Myślę, że to by było całkiem fajną opcją. Taka ognioodporność, czyli generalnie mógłbym mieć wywalone kompletnie na ogień i jakby mnie mogli podpalać w ogóle.
No to mógłbym mieć to kompletnie w dupie i ten. I tak dalej się walczyć, podczas kiedy oni będą płonąć. Będą płonąć, będą się smażyć po prostu. No. Także myślę, że to było fajną opcją. A misje strażaka, z tego co się orientuję, też są całkiem przyjemne, jeśli chodzi o ich wykonywanie. Tylko teraz, kurde, pytanie, gdzie jest ten? Gdzie jest straż pożarna? W San Fierro. Tak się trochę zastanawiam. Chociaż z drugiej strony, chyba nie muszę jakoś specjalnie starać się o te... Nie, wait a second, już wiem, gdzie jest ten straż pożarna. Jest koło mojej kryjówki, zaraz obok. No. A tak w ogóle to przy okazji jeszcze jedna rzecz. Zanim się udamy na kolejną misję, to ja sobie jeszcze zapiszę grę, bo poprzednie odcinki mnie nauczyły, żeby zapisywać grę, bo różne rzeczy się mogą z nią dziać, jakby się chciało coś robić dziwnego. I nie chcę powtarzać tej misji też przy okazji. Okej. Pyk, czwarty slocik i proszę bardzo. I gdzie mój Sanchez? Ukradli mi Sancheza! God damn it! Ale z drugiej strony przynajmniej odzyskałem trochę HP. Dobra, wiecie co, przebiegnę się po prostu po tego buleta całego. Ile mam w ogóle do digla? Starczy. No, tutaj mam straż pożarną właśnie dokładnie. O, tylko pytanie, czy stoi tam wóz strażacki? No, stoi tam wóz strażacki, także będzie się można po niego tam udać. W razie czego. Jakbym go potrzebował właśnie na misję misję strażaka. A i teraz tak, udaje się po tego naszego buleta. I ktoś mi w ogóle sprzedał info, że tam, że gdzieś mniej więcej tutaj w okolicy jest jakiś bardzo fajny motocykl ten, schowany, skitrany i w ogóle. Gdzieś mniej więcej tutaj w tej alejce, z tego co ktoś mówił. Ale czy to będzie prawda, to cóż, zaraz możemy sobie zobaczyć. Dobra, tutaj nic, tutaj nic. Nie no, obczaję sobie, obczajmy to sobie, zobaczmy. Czy rzeczywiście info motocyklu było prawdziwe, czy może raczej nie. O, ale za to mamy tutaj furgonetkę, dzięki której możemy okradać i ten, domy. Czyli misję tego, włamywacza. Za nią ogólnie też są jakieś bonusy, ale chyba tych włamań trzeba dokonać dość sporo. Dobra, generalnie widzę, że niespecjalnie tutaj coś w miarę sensownego jest. Jakieś motocykle i fuck! Dobra, cokolwiek. Jedźmy już po prostu do tej misji, nie zajmujmy się pierdołami. A jak już mamy buleta, to...
Ah, you asshole, my shit!
O! Ej, w sumie Infernusem nie pogardzę. Co, chcesz się bić?
I am not afraid to sucker punch.
Co, chcesz się bić?
Stay cool.
Warto było?
You won't be needing this.
Teraz nie tylko straciłeś samochód, ale też życie przy okazji. Więc odpowiedz sobie na pytanie. Czy warto było stawiać mi się? O... Mały spoiler. Nie warto było! Nie warto było w tym antyludzkim mieście! Dobra, koniec żartów z tego człowieka, który chciał zostać politykiem. Tylko zajmiemy się kolejną misją. Dobra, misja, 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 misja! Wróć między 20 i 6. No dzięki, gro, naprawdę!
A może byście tak pomogli, panowie, albo coś? Byłbym bardzo wdzięczny, no jeszcze przestrzelił mi oponę, no co to ma być w ogóle, no co to jest za porządek, no? Co to za rzeczy się dzieją tutaj w tym momencie, no? Przestrzelił mi oponę, no bezczelność wręcz. Takie fajne auto. Czy ten policjant w ogóle zdaje sobie sprawę z tego, ile mnie będzie kosztowała naprawa tej uszkodzonej opony? W takim szybkim i drogim samochodzie? No goddammit! Zaraz coś zniszczę po prostu. Zaraz po prostu zrobię zadymę najzwyczajniej w świecie. O dobra, Biały Infernus. Białego Infernusa to ja szanuję nawet jeszcze bardziej niż takiego ciemno-niebieskiego.
Get out the ride.
Czy to szarego może ewentualnie. Nie no, po prostu bardzo szanuję białego Infernusa. Jest to po prostu takie ładne, takie zacne autko po prostu, że no... Jest po prostu nice. Ej, dobra, wait a second, no skoro nie możemy zrobić misji dla Uziego, to może zajmiemy się misją dla Tenpenny'ego, bo przecież mamy ją koło naszej kryjówki przecież dostępną. To też jest przecież jakaś opcja, taka sensowna. Ej, no można takie coś zrobić, a potem ewentualnie można kombinować tam, czy zapisać tam to, czy ewentualnie można zapisać, czy ewentualnie zrobić coś innego. Ale można się misją dla Tenpenny'ego zająć, a misja ta zwie się Tropem Pismaka.
Hey, CJ. What's up?
Hey, what's up, Jethro?
Some cops are looking for you in the office, man.
Tenpenny. All right, man, I got it.
Mm-hmm.
Nice to see y'all kicking back.
I wonder how your brother's sleeping, curled up next to his shower daddy while you live comfortably on the outside.
What y'all want this time?
Well, what we want is to get on with our jobs in peace without some damn bleeding heart liberal poking his nose into affairs he won't even understand.
The press on the?
What the hell would you know about it, boy?
Whoa, easy there, Eddie. Let's not get ahead of ourselves. Some young journalist out there is trying to get a name for himself.
He doesn't know how the streets work, that he's supposed to report what he's supposed to report.
Yeah, anyway, we need you to shut him up for us.
And that Stooley, shut him up too.
Yeah, there's some reporter who's digging up dirt on Pulaski. We don't know who's talking, but we know the reporter's meeting him today.
Take care of him.
Oh, this is a nice place, Carl.
Nie wiem czemu, ale mi się to trochę kojarzy z sytuacją, z pewnym takim meblem.
Dobra, Tennpenny każe nam kogoś odstrzelić, bo stał się on niewygodną osobą i to jest po prostu nasze zadanie, żeby go odstrzelić razem z jego informatorem. Bo on chce po prostu robić swoją robotę. No w sumie to powiem wam generalnie, że jakoś niespecjalnie mamy wyjście, żeby to zrobić. Zaraz odjedzie, zabierając reportera. No spoko, już, udaj się do motocykla i... Dobra, tutaj akurat stał <clears throat> podstawiony Sanchez, więc możemy się nim tutaj... Więc możemy z niego podążać za tym pociągiem. No i mamy ten pociąg ogólnie śledzić. To będzie pierwsza część misji, a druga część misji to będzie też trochę śledzenie. I tym razem mam nadzieję, że mnie żaden pociąg nie potrąci, ani nic złego się nie stanie. Bo raz mnie potrącił i się to generalnie skończyło taką przykrą sprawą ogólnie. W ogóle to mnie trochę zastanawia, że ten pociąg w ogóle jedzie po lewej stronie ten torów, a nie po prawej. Nie no, jako że chyba w San Andreasu obowiązuje ruch prawostronny, to chyba jednak ten pociąg powinien jechać po prawej stronie torów, a nie po lewej. Nie wiem, tak, albo to jest taka jakaś trochę niedoróba, albo nie wiem, jakiś błąd związany z samą misją, albo nie wiem. Albo pociągi w ogóle się rządzą swoimi prawami. Nie wiem, nie będę wnikał w sumie. Po prostu mamy podążać za tym pociągiem. I to będzie ogólnie bardzo nudna część tej misji. I wiecie co? Pokusimy się na posłuchanie muzyczki. Bo w sumie słyszę coś nawet fajnego. To chyba jest... Kurczę, autora tej nuty nie znam, ale to chyba jest... She's Some Kind of Wonderful? Coś mniej więcej w tym stylu? To jest chyba mniej więcej to. Nie no, jestem w stanie jakieś utwory skojarzyć po tekście, po tytule, ale nie mam do końca jeszcze takiej stuprocentowej pamięci do artystów. Już po tytułach bardziej rozpoznaję właśnie te utwory różnego rodzaju. Nie, w sensie nie tyle co rozpoznaję, co po prostu pamiętam. To będzie bardziej adekwatniejsze słowo do tego, co ja tutaj mówię ogólnie o tym. Dobra. To będzie długa przejażdżka coś czuję, bo to jest przejażdżka aż do Los Santos. Aż do Los Santos, bo tam dopiero ten nasz cały dziennikarzyna ma spotkanie z tym swoim informatorem i goddammit! Goddammit, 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 jest ciemno, jest bardzo ciemno. Nie mogli tego tunelu jakoś oświetlić? Nie wiem, zabrakło im pieniędzy na żarówki? Oj, tam jedzie kolejny pociąg. Tylko tym razem bardziej taki towarowy, taki bardziej dostawczy. A kurde, wsiadłbym na niego i spróbował może wsiąść na niego właśnie w taki sam sposób mniej więcej jak to się robi chociażby w GTA 5. Że trzeba po prostu tak w odpowiednim momencie podejść i tam wsiąść na to, złapać się. Okej, teraz ostrożnie trzeba będzie, bo tu kolejny pociąg z naprzeciwka i tu jeszcze zakręt jest dodatkowo. O. Dobra, jakoś idzie. Jeszcze się nie wywaliłem z tego motocyklu, jeszcze jadę cały czas równo za tym pociągiem, jeszcze nie zgubię naszego informatora. Więc to jest całkiem dobra wiadomość i to mnie tak trochę cieszy nawet.
Dobra, ale whatever. Zbliżamy się już powoli do Los Santos, także ja bym proponował zrobić takie coś. Wyprzedzić ten pociąg. Proponuję go wyprzedzić, wjechać na stację, a potem się jeszcze pomyśli dodatkowo. Nie, w sensie, że się nie pomyśli, ja po prostu wiem, co mniej więcej zrobić. Bo chcę tym Sanchezem wyjechać na powierzchnię. Dobra, nie, bo go zaraz zgubię. Jedzie, jedzie, jedzie. Ej, najlepiej będzie, o właśnie w taki sposób. Dobra, pociąg się zbliża do stacji, czyli my teraz robimy w tym momencie takie coś. Pyk! Oj! Nie wywal się CJ, dobrze. I teraz tędy, tędy, tędy i... Dobra, teraz ostrożnie i... Pięknie! Pociąg dojeżdża do Market Station. Reporter niebawem z niego wysiądzie. No spoko. Spoko, można takie coś zrobić. Nie, nie w sensie, że można takie coś zrobić, tylko po prostu, że rozumiem po prostu przekaz cały w sobie. Jeżeli reporter nabierze podejrzeń, że ktoś go śledzi, zrezygnuje z wywiadu. Nie zbliża się za bardzo, bo go wystraszysz. Reporter wysiadł z pociągu, szukaj go i śledź aż do celu. No, okej. Czyli generalnie będziemy szukali jakiejś taksy, do której on wsiądzie. Czyli raczej nie ta. Dobra, tylko teraz pytanie, gdzie jest nasz pan reporter w tym momencie? Czy on idzie nadal, czy nie wiem, czy się zgubił po drodze? Panie reporterze! Panie reporterze, jest pan może? Nie zgubił się pan gdzieś? Może pana zaprowadzić? Może pan potrzebuje jakiejś pomocy? Nie wie, nie zna pan Los Santos dokładnie? Może pana prowadzić albo coś? Albo nie wiem, dostarczyć gdzieś? O, dobra, chyba już wychodzi, bo widzę, że się znacznik zmienił ogólnie. W ogóle ja tutaj jestem z MP5, policja obok przechodzi, a ten ma to kompletnie w dupie. Że ja tutaj właśnie z MP5 tutaj siedzę na motocyklu. Nie, to absolutnie nie jest podejrzane. Absolutnie, nic za nic. Po prostu samo bezpieczeństwo. Dobra, nie, nie zbliżamy się do tego kolesia. Reporter stoi na chodniku, próbuje złapać taksówkę. Przygotuj się, aby go śledzić. Dobra, tylko teraz pytanie, którą tę taksówkę wyśledzi? W sensie, którą złapie. O, to będzie ta! <clears throat> Tak, dokładnie. Ta się zatrzymała, ta go zabiera. Reporter siadł do taksówki, śledź go do celu i za blisko, za blisko, za blisko, za blisko, za blisko, za... Goddammit, goddammit! A, dobra, poszło. Już się gość niczym nie przejmuje. O, kasiora. Kasiora. Kasą w sumie nie pogardzę. Szczególnie, że absolutnie nic nie zrobiłem, żeby tutaj tego gościa zabić. O kurde, a teraz tyle fajnych autków jeździ w tym momencie. No ja pierdzielę, no. I teraz mi tak trochę smutno. W ogóle wam powiem ten, że w San Andreas jest o tyle fajniej, że nie trzeba się jakoś specjalnie dostosowywać do ruchu ulicznego, ani nie... Można się zachowywać właściwie dowolnie. Chodzi tutaj w tej misji tylko o samo zachowanie dystansu właśnie do tego reportera.
W sensie chodzi mi dokładnie o to, że nie trzeba przestrzegać ani przepisów ruchu drogowego, można praktycznie jeździć jak się chce, jak się żywnie podoba. Po prostu wystarczy zachować odpowiedni dystans właśnie do tej taksówki, żeby nie nabijać strachomierzu. Bo na przykład w takim LA Noire czy... Nie wiem czy w Mafii 2, ale jeśli się zachowywaliśmy podejrzanie, jeśli jeździliśmy jakoś w dziwny sposób, no to wtedy dana osoba, którą śledziliśmy, to też mogła nabrać podejrzeń i tym samym też skapnąć się, że ktoś ją śledzi, fuck! Za blisko. Minimalnie, ale za blisko. W sumie to fajnym zabiegiem byłoby jeszcze to, że w zależności od odległości to ten strachomierz się wypełnia albo powoli, albo szybko. Czyli w sensie, że że ten strachomierz by się wypełniał w zależności od odległości, jaka nas dzieli od właśnie naszego celu. Czyli, że jak jesteśmy, no, że jak przekroczyliśmy pewną granicę bezpieczeństwa, ale no jeszcze nie jesteśmy jakoś specjalnie blisko, to ten strachomierz się wypełnia powoli. Jak jesteśmy trochę bliżej, to się wypełnia szybciej. Jak jesteśmy prawie przy nim, to tak praktycznie w moment się wypełnia. Czyli tak, myślę, że to by było takie bardzo sensowne działanie. I takie bardziej realistyczne. Bo wtedy by było po prostu, no ten. Wtedy by był po prostu ten, mieliście taki margines błędu i zawsze w razie czego jakbyśmy podjechali za blisko, to ten. To byśmy się mogli w porę wycofać właśnie z tego co ten. Moglibyśmy się w porę wycofać, zanim ta osoba by się połapała, że coś jest nie tak, że coś jest na rzeczy ogólnie. Fuck, fuck! Za blisko, za blisko, za blisko, zdecydowanie za blisko. Ja tu nawet nie patrzę w ogóle na ten strachomierz w ogóle ani nic. Nie zwracam na niego kompletnie uwagi, a zaraz by się reporter wystraszył i cała misja poszłaby w diabły. Reporter zbliża się do miejsca spotkania. Utrzymuj dystans, aż spotka się z celem. No okej, można to zrobić i... O kurde, tu przy okazji moja Hawira tutaj przy Santa Maria Beach. Właściwie Santa Monica to jest w rzeczywistości, ale tutaj znana jako Santa Maria. Czy może Verona Beach? Nie no, w każdym razie w rzeczywistości to jest Santa Monica. Reporter jest gotów do spotkania z celem. Masz karabin wyborowy, zlikwiduj ich obu. A po co się bawić w subtelność? No dobra, coś nie pykło. Dobra, jeden leży. Spojrzę przez celownik, bla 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 bla. Dobra, nieważne. Teraz jeszcze tego drugiego typa dorwać. Ja miał tylko Glocka. Aby strzelić, naciśnij lewy przycisk myszy. O, tam jest drugi. Ej, no kurde, ale tak ładnie miało być ogólnie. Czy będzie hedzik, czy będzie hedzik? No, kruszyno, no. Jakoś ładnie.
You lost the will to live yet?
Jakoś ładnie się tu podstaw i... O! Dobra.
Hey, I appreciate the opportunity.
Ale żadnego wynagrodzenia za tę misję. A zmarnowałem tyle pocisków do Kałasznikowa. Po prostu masakra jakaś. I wiecie co? Ja ogólnie teraz zrobię tak. Zrobię to w taki sposób, że udam się na lotnisko i najzwyczajniej w świecie po prostu wrócę się do tego. Do San Fierro, właśnie za pomocą samolotu.
You want to be the victim of a jacking or a homicide?
To będzie, myślę, szybsze i ten. I nie zajmie aż tyle czasu jak ten.
Nie zajmie aż tyle czasu, jak to by mogło zająć, jakbym jechał to normalnie. Autostradą i w ogóle wszystkim. Tylko teraz kwestia tego, żeby szybko dojechać na lotnisko. No w sumie na lotnisko jest bliżej niż do tego. Na lotnisko jest ogólnie bliżej niż do samego San Fierro, w sensie jakbyśmy mieli tak jechać tak trochę z buta. Aczkolwiek z drugiej strony jakby się udało znaleźć jakieś fajne autko, to w sumie bym nie pogardził. I bym nawet reflektował na to, żeby pojechać tym.
Appreciate that. Thanks.
Żeby pojechać... A w ogóle muszę sprawdzić jedną rzecz. A dobra, jest save point tutaj cały czas, dobrze. Czyli jakby mi się zechciało, to mogę sobie zapisać w razie czego grę w Los Santos. Dobra, a...
You want me grin or something?
Fuck. God damn it. Zapomniałem, jak to się słabo prowadzi. Kompletnie zapomniałem, jak to się tak nie bardzo prowadzi. O, o, dobra, tędy, tędy, tędy i tędy, rędy i owędy. Jedziemy tutaj, jesteśmy już na lotnisku prawie. I w sumie ładnie tutaj na tym lotnisku wygląda. No nie no, w sumie LAX, jakby nie patrzeć, to jest tym.
I want to imitate him.
Jednym z największych lotnisk na świecie ogólnie. To jest chyba piąte czy szóste lotnisko tam, piąte czy szóste największe lotnisko na świecie i obsługuje tam naprawdę mnóstwo pasażerów. Ej, niby bezdomny, a tymczasem kasy ma sporo.
Ah, you real kind.
Także nie pogardzę. W ogóle ja się teraz w tym momencie zachowuję jak taki typowy czarnuch, no. Nie dość, że go ten... Fuck! Podstawiają mi się! Podstawiają mi się wszyscy dookoła. Ej, dobra, teraz pytanie. O, Kevlar! Ej, Kevlarem to ja naprawdę nie pogardzę, szczególnie, że darmowy. Kurde, dobrze, że tutaj wjechałem, dobrze, że tutaj zajechałem i tutaj odwiedziłem to miejsce. Bo dzięki temu mam teraz darmowy Kevlar i mam dodatkową ochronę i dodatkową szansę na przeżycie. Tylko teraz, kurde, pytanie, gdzie jest ten znacznik, żeby... O, dobra, widzę już go. Tutaj. Wiecie co, szczerze mogłoby to być jakoś lepiej oznaczone. A nie tak, jak to jest tutaj oznaczone. A nie tak, tylko że jest tylko ten żółty znacznik i ten. Jest generalnie lipa. O! $500 to jest nic praktycznie. Okej, a lewy shift, aby przejść do końca lotu. Nie chcę go podziwiać, chcę tylko po prostu dolecieć do San Fierro. Tyle w temacie. I chcę zapisać grę przy okazji. O! Teraz się skubany pojawił. AT-400. W ogóle mały spoiler. Będzie możliwość polatania z tym samolotem, ale to w przyszłości dopiero. To jeszcze trochę czasu zminie, zanim będziemy mogli nim polatać. I to jest tak tylko trochę związane z fabułą. W sensie, ogólnie samym samolotem nie liczy się w ramach fabuły, ale ten. Ale żeby móc nim polatać, to jednak trzeba zrobić progres w fabule. Tak to myślę mogę nazwać. Okej, no i to jesteśmy na miejscu i on jeszcze cofa? No, już, koniec. Finito, wylądowaliśmy. Teraz schody podstawiać i wszystko. I przejść przez wszystkie procedury. W ogóle śmieszna sprawa, że CJ przeleciał tym samolotem tak z bronią na pokładzie i w ogóle wszystkim. To po prostu mały, taki mały podręczny arsenał, a on tam... A tam wszyscy tymczasem na lotnisku mają potem kompletnie w dupie.
Okej, to teraz... Dobra, jest 11, czyli w zasadzie do... Minęły nam całe praktycznie 24 godziny, więc... No fuck! Kierunkowskaz się włączaj, co? Jeszcze mnie atakujesz? Masz jeszcze do mnie jakiś problem? No fuck my life! Tak, jeszcze tym kierujcie się, oczywiście, jak najbardziej, no. Trochę mi ułatwicie robotę dzięki temu, że nie potraficie się zgrać ze sobą, panowie policjanci. I że zabijacie siebie nawzajem, jak tylko macie okazję. O, to ten policjant z kolei miał tu kompletnie w dupie, że akurat w tym momencie obok niego przyjechał podejrzany i ten ktoś, kogo trzeba aresztować. Naprawdę, pochwalam teraz w tym momencie postawę policji w San Fierro. O, dobra, już mi zszedł od level, także teraz mogą mieć na legalu wywalone we mnie i... O, miejsce zabite dechami. Ciekawe, czy można się tam jakoś dostać. Ciekawe, czy jest jakaś tam możliwość. I czy w ogóle tam coś w środku jest. Nie no, widzę generalnie, że tam nic nie ma specjalnego. Także ja... A dobra, po prostu olejmy temat. Dobra, wracamy się, zapisujemy grę. 44 tysiące, ja pierdzielę. No jednak jakby nie patrzeć, to jest trochę kasy. Aczkolwiek z drugiej strony powiem wam generalnie, że będzie konieczność, żeby kupić jeszcze trochę tej... Nie, nie żeby kupić jeszcze trochę tej kasy, ale w sensie, żeby zebrać jeszcze trochę tej kasy. Mianowicie tutaj konkretnie mam na myśli to, że że będzie jeszcze jedna lokalizacja do kupienia i będzie to obowiązkowe tym razem, w przeciwieństwie do sklepu Zero. Bo o ile sklep Zero to tam było taki, to był taki bonusik tam do fabuły, o tyle następna lokalizacja to już będzie po prostu musowa do kupienia, bo bez niej po prostu nie zrobimy całej gry. Ale dobra, widzę, że mamy prawie pół godziny odcinka, także kończymy w tym momencie, także ja wam serdecznie dziękuję za uwagę. To było GTA San Andreas, ja jestem Recek, trzymajcie się i czołem!